Cześć, tutaj Leszek, prowadzę bloga Rośliny na działce. Dzisiaj będę przesadzał storczyki. Mam doniczki, ale bez otworków. Pokazuję już, jak robić otworki, bo nie każdy może wie. Bierzemy zwykły śrubokręt, no i nagrzewamy nad gazem, bo to najczęściej robią panie, no to trzeba im pokazać. Nagrzewamy nad gazem. Przeźroczyste oczywiście doniczki, już teraz są kolorowe, takie ładne, nie tylko białe, ale żółte. No i o, i nad gazem i wkładamy, jest dziurka. I takie trzy dziurki zrobimy, to starczy. Tutaj o, przeźroczyste. Trzy dziurki starczą na tego storczyka. O. I będzie. I tak samo powtarzamy w każdym tym. O tutaj nad gazem. W każdym. O. I dziureczka jest. No i dzisiaj już pokazałem, jak te pokrywki. Zrobiłem dziurki. Będę przesadzał storczyki. Tu jest zła doniczka, nie jest przeźroczysta. Przeźroczysta jest po co potrzebna? Przeźroczysta jest po to potrzebna, że wiemy, jak podlewać storczyki. Tutaj mam takiego storczyka, będę jego kejka brał i rozsadzał. Oto jest kejka. Tutaj odcinał i dawał nową ziemię, ale po co jest ta przeźroczysta doniczka? Otóż tutaj, nie wiem, czy tutaj będzie dobrze widać. Widać zielone korzenie, to znaczy się, że on jest, o tutaj widać, zielone korzenie, czyli storczyk ma dobrą wilgotność, nie trzeba go podlewać, jest akurat. No a jakby miał takie korzenie, no to jest przesuszony, trzeba go podlać. Różnie piszą też, że storczyki należy podlewać, przesuszyć, patrzeć na tą doniczkę, je przesuszyć i wtedy podlewać, a niektórzy nie patrzą na to i podlewają. Ja nie wiem, co jest lepsze. W każdym razie to jest storczyk tego typu, to jest dziwy, taki o, pokażę tutaj do tego. To jest taki storczyk tego typu, takie drobne listki. No i ma on nieładną doniczkę. To jest bardzo prosto, wyciągamy, już jest wyjęta. Ale co u storczyków jest ważne? Ważne jest to, że ziemię należałoby wymienić raz na 3 lata albo nawet co roku wymienić ziemię. Tutaj ładnie to wszystko wyszło. Zobaczmy.
O, korzenie no, nie są zielone ani żadne inne. Bardzo ciężko mi jest coś określić tego storczyka. W każdym razie wymieniamy mu ziemię, czyli starą ziemię weźmiemy, usuniemy. Usuniemy w tym celu do jakiegoś pojemnika. To jest sklep, to jest ziemia sklepowa. Mam kupioną ziemię, podłoże, specjalne podłoże do storczyków. O, odcinam. Nie ma się co bać. Jak to się mówi, tylko sadzić. Każdy storczyk powinienem przesadzić, ale o, ziemia jest fajna. Sypiemy ją do doniczki. Nie ugniatamy. O, chyba już nawet za dużo. O, tą ziemię tutaj dam. Wsadzamy storczyka naszego jeszcze troszkę. Za dużo tej ziemi. Jeżeli te się zanurzą, to one się będą zachowywały normalnie jak korzenie tamte, które są włożone. Także się tym nie przejmować. Stary jakiś odszedł. O, nie będę go. Nie podobała mi się ta doniczka, nic nie było widać. Może będzie lepiej rósł. Tak. I tutaj mamy już storczyka przesadzonego, czyli żadnych większych mecyi nie ma. Niech rośnie na zdrowie, zobaczcie. Czyli ten storczyk mamy przesadzony. Odkładam go. Teraz biorę się za tego kejka. Biorę go, normalnie go odcinam. O, już jest odcięty. Tutaj mi się przechylił. To dosypię mu troszkę ziemi. To jest kora jakaś. Proszę bardzo, odstawiam. Mało lata. Powinien być w sumie przesadzony.
Tutaj mam za dużą doniczkę, ta jest za duża w stosunku do tej, to ja go przesadzę od razu do nowej doniczki. Czyli co robimy? Wyciągamy. Proszę bardzo. O, do tej zasadzę tego kejka, a tutaj zobaczcie, zielona jest. O, tamten jest po prostu za mało, za mało, za mało po prostu i ma wody. Tego tutaj damy. Proszę bardzo. Będzie ładnie rósł, tylko na razie usuniemy tą starą ziemię. Usunę tą starą ziemię. Przesadzę go do nowego. Tu jest kijek. Ściągnę to wszystko. O. Ładnie wszystko odeszło. No i co? I sypię nową ziemię. Proszę bardzo. Storczyki lubią przesadzanie raz na rok, raz na 3 lata to już powinny być przesadzone. Wzięliście, że się lekko go troszkę ugniotę, ale tylko lekko. O, ja za dużo zazwyczaj daję tej ziemi, to tylko tyle dam. O, nie ma co go podlewać, on był podlany, to możemy go spokojnie przesuszyć. Troszkę go trzeba będzie nawieść raz w tygodniu. O, i już jest przesadzony pięknie, ładnie przesadzony. Drugi. Tego damy do mniejszej doniczki. Już nie będę jej mył. To jest ta nasza nowa ziemia. Tego kejka tutaj zasieję, zasadzę. To ostro tutaj sypię tej ziemi. Proszę bardzo. Tak. Teraz zobaczyłem, ile trzeba jej wyjąć. O, i już go do niej wsadzam. O.
Niech mu będzie na zdrowie. I w ten sposób jest już posadzony. Czyli już wiemy, o co się rozchodzi, że ziele, żeby przeźroczyste doniczki były, wtedy widać, czy jest na za sucho, czy za mokro. Nie będziemy, tutaj są otwory, oczywiście można na keramzyt postawić, bo on nie lubi, jak jest za mokro, ale to niektórzy z nas mają takie duże mieszkania, nam wystarczy, czyli za dużo nie podlewamy, podlewać się powinno nie bieżącą wodą, ale jakąś destylowaną czy od stanu już. I już jest posadzony nasz storczyk, zobaczcie. No. Teraz jest dobry okres, możemy się zająć storczykowaniem. Proszę, nasz posadzony storczyk.